Siema, pokażę Wam teraz moje wszystkie paczki. Numer 1 to jest 17, 11 jest. Jest 18, coś takie ciężkie to. 14, może ktoś pozna. Gra czerwone-zielone, czyli Squid Game. 16, też niespodzianka. 17, niespodzianka. 20. Otworzę box 20, to jest największy box, który tutaj mam. Jeżeli ktoś zostawi mi subskrypcję, zalajkuje mój filmik i zostawi komentarz i udostępni dalej, otworzymy ten filmik, ale jeżeli będzie pod komentarzem, jeżeli będzie komentarzy ponad, nie wiem, na przykład więcej niż 199, a subskrypcji będzie, jak dobijemy do 50 subskrypcji, dobra, zrobimy to łatwiej, ok? Dobijemy do 50 subskrypcji, otwieramy tą paczkę, a więc subskrybuj lepiej szybko. 20. Psi Patrol 11. 13, niespodzianka. Numer 9, relaks, czyli takie te do takiego relaksu, czyli zakładam słuchawki i robię Wam takie relaksujące. Następne 12, straszne figurki. 8, małe figurki, to jest 8. 10, słodkie. Taka przeźroczysta paczuszka, to jest numer 15, a więc jeżeli chcecie, to piszcie, bo ja jej nie mogę pokazać, bo jest przeźroczysta. 15, 7, niespodzianka, 5, niespodzianka, 3, niespodzianka, 2, niespodzianka, 1, niespodzianka, 5, niespodzianka, 4, niespodzianka i 3, niespodzianka. A więc jeżeli chcesz, żebym których z tych paczek otwierała, pisz w komentarzach. Ja czekam. Na co czekasz? To już koniec. Ja już tylko pakuję. Jedyne, co możesz zostawić, to łapkę w górę i komentarz. A jeżeli mówisz, że chcesz już otworzyć duży box, to zostawiaj też subskrypcję z wielką chęcią. Na co czekasz? Czemu tu dalej jesteś? No czemu tu dalej jesteś? No idź dalej. To już koniec. Ja już pakuję.